Witajcie na Winnicy. Sobota, 5 lipca. Wczoraj ogarnąłem sobie tutaj marszałka. Wyglądał tak samo jak ten szpaler. Rozciągłem druty, bo brakowało na tym poziomie dwóch drutów. To samo jest tutaj, ale tutaj już się tak nie pokłada. Wystarczy tylko włożyć między druty łozy i te dolne podciągnąć i będzie git. Także to mam na dzisiaj do zrobienia. Przed chwilą skończyłem oprysk na Solarisie i no zrobiłem to tam z fopas z siarkolem i multikompleks poszedł jako taka odżywka. I tyle. Poszło 4,5 opryskiwacza na Solarisa, a resztę, tą połówkę zrobiłem Biankę i Sejwala. Ale przerywam oprysk, raz, że się robi coraz cieplej. Nie wiem, jak ostre dzisiaj będzie słońce, nie chcę tego poparzyć, a dwa, za bardzo wieje i znosi to na mnie. A tu Wam pokażę przebitki. W końcu mam założony wodomierz, także już jak są upały przez południe, mogę sobie w środku już zamykać tą przestrzeń, łazienkę, ściankę stawiać i zacząć płytować to w środku. Obok ten roboty ziemne są skończone, widzicie tutaj wykopki i zamówiony już jest garaż, także przyjedzie w przyszłym tygodniu. Muszę go tylko zafundamentować. I co? No, żony donice, jak widzicie, wszystko bujne. Pozwoliłem sobie użyć saletry wapniowej na podsypanie tego, ale tam było tyle kompostu wrzucone, że rośnie szybciej niż chwasty, także bardzo fajnie się to uprawia i coś z tego jest. Chociaż tu widzę, że podlała na słońcu, to przypiekło. Dobra, a przejdźmy się i zobaczmy, jak wygląda tutaj Sejwal. Poza tym, że oset mi tu kwitnie. No Sejwal, nie Sejwal, Regent. Regent tak zawiązał. On późno startował, być może tak nie przymarzł, ale popatrzcie, widzicie, jeszcze się ten zapylone kwiatki pokazują, pomimo tego, że już tutaj mamy fazę groszku. Chloroza magnezowa na regencie ewidentna. Gdzieniegdzie jak tam chodziłem między szpalerami, no zaczynają się już chlorozy, ze względu na to, że no roślina zaczyna pchać wszystko w owoce.
I tak się przyglądam. Z Regenta coś będzie sporo niż w zeszłym roku. W zeszłym roku chyba było około 130 kg. Ale jest nierówno, widzicie, tak jak tutaj dopiero się zapyla. Także trzeba będzie brać poprawkę przy zbiorze na to, że będzie ciut kwaśniejsze niż... To znaczy nie będą równo owoce dojrzałe. I jak będziemy zbierać wszystko naraz, to trzeba założyć, że jednak ta średnia troszeczkę wyjdzie inna niż z takich prób pojedynczych. Szczególnie jak się przy tej ślepej próbie będzie pomijać niedojrzałe ten grona, nie? Także tak to wygląda. No koniecznie muszę tutaj wejść i to poprawić. Ale owoce są, krzaki są zdrowe. Poza tymi chlorozami. Tak wygląda Hibernal. I ta pierwsza sekcja, tak jak Wam mówiłem, za bardzo nie czyściłem tego. Jeszcze tu widać te suche. Myślę, że się jest trochę mniejsza. Niektóre są wybujałe, a niektóre dopiero kwitną, nie? Także ta sekcja też będzie nierówno owocować i też trzeba będzie poprawkę wziąć na to, że będzie miała kwaśniejszy ten moszcz. A druga część sekcji już wygląda równiej. Tą sobie pozwoliłem już ułożyć. Tutaj się mi jeszcze wala to na boki. Oczywiście nie mam czasu podkosić, ale myślę, że ta trawa pod krzakami nie jest tak duża, żebym to musiał robić. Hibernal praktycznie za niedługo zacznie się zaciskać. Też są też takie miejsca przestrzelone. Na Solarisie Wam pokażę, jest bardzo dużo. Nie ma takich pełnych gron, tak jak tu. Tutaj już by pasowało wejść z miedzią i wpryskać jak najszybciej. Jak najszybciej miedź w hibernala. I nie wiem, czy tu nie zamienię oprysku teraz, co robię siarką na miedź, ze względu na to, żeby nie przegapić tego stanu, w jakim jest skupiony, nie? Także tak się hibernal prezentuje. Gdzieniegdzie znajduję plamkę z moczniakiem, ale miedź mi trochę by w tym pomogła. Trochę by to przystosowało. Zobaczmy jutrzenkę. Jutrzenka ładnie się, no też faza groszku, ale jeszcze chwilę może poczekać. Nie są takie aż bardzo przestrzelone te grona. Troszeczkę tu może, ale tu jest taka 15-centymetrowa łoza, no to czego się spodziewać. Coś z jutrzenki będzie. No tu jest mała, mała przestrzelona łoza. Tutaj jakiś liść popaprany czymś.
Jak na nią trzeba uważać, ze względu, że łapie bardzo szybko mączniaki. Tak w tej chwili za bardzo nie widzę. Może te zabiegi z tego Phytosave'a pomagają. Generalnie no jeszcze jest może trochę za wcześnie na mączniaki. Prawdziwego na pewno nie ma. Nigdzie nie widać, a teraz jest największa presja, pójdzie prawdziwego ze względu, że owoce się zawiązuje. Pierwszy jak się prawdziwy by miał pokazać, to się pokaże na owocach. Z drugiej strony też jest bardzo sucho, nie ma tej wilgoci, jedynie rano jest. Jak tu przyszłem na 8, jeszcze była rosa, troszeczkę mi buty zmoczyła. Rosa na takiej ściętej trawie, także wyobraźcie sobie. Na krzakach już nie było, już owiane było. Zwłaszcza sekcja tutaj jest tak przewiana, że na Solarisie jest gorzej. Tam potrafi być dłużej ta wilgoć na liściach. Także jutrzenka wygląda tutaj zacnie. Coś z tego będzie, niech dojrzeje. Faktycznie jest bardzo smaczna. Trochę ją tu szarpnęło, może tam lepiej będzie wyglądać, ale nie chce mi się tam iść. Wrócę się jeszcze tylko tutaj na marszałka. No on dostał. Dwa razy go kurde zmroziło. Wystartował jako pierwszy, ale popatrzcie się, już się tak podrównuje. No ten krzak, no to... No ale też niektóre grona będą pełne, tak jak ten. To niektóre dopiero skończyły kwitnąć, jeszcze się trochę osypują. Trochę takie przerzedziałe. Będzie trochę tych gron, ale są miejsca takie, tak jak tu ta łoza rośnie tylko po to, żeby cień dawała. Tu za bardzo wam nie mam co pokazać. Ta jest na podkładkach, cały ten szpaler. Też ma trochę tych gron. Trochę mniejsze są niż z drugiej strony. Mam wrażenie, że ich jest teraz o wiele mniej, ale może przez to, że jest dużo liści, bo tutaj dość sporą selekcję zrobiłem. Wszystko, co było pod drutem na dole, takie coś urywałem, bezpłodne, tak jak to rwałem, to no coś tu będzie. Fajnie, że jest zdrowy. Muszę go za chwilę tutaj zrobić cały, bo się już wywala. Tylko brakowało mi tej pary drutów, jest dołożona. I stąd dotąd nie miałem jak tego przypiąć, bo by trzeba było tasiemkami. A tak to spinkami jak w poprzek. Tak jak tutaj widzicie, spinki co chwilę gdzieś łapałem. Na przemian tu jest następna. I się ładnie to wszystko trzyma. Także za chwilę sobie tutaj do tego wrócę. Może wytrzymam, bo to z godziny trzeba będzie poświęcić czasu. Jest dość chłodno, to może mnie tutaj nie przypieczy. Dobra, podejdę z wami jeszcze na muskata i biankę. Także widzimy się, jak tam dotrę. Szkoda gadać na próżno. Dobra, powoli się zbliżam tutaj do muskata, ale jeszcze wam jutrzenkę pokażę. Takie małe łozy po 15 cm, 20. Pełne, no pełne, no grona są przestrzelone. Już pewnie większe nie będą rosły. Zobaczymy, co z tego będzie. Jeszcze jakąś delikatną selekcję tu zrobię. Ale w tym roku właśnie przez te chłody i tak dalej nie wystartował mi do góry. Nie ma pełnego szpaleru, nie? Może jeszcze nadgonię. Tutaj też tak kiepsko to wyglądało, ale widzę, że powoli dorasta już do ostatnich drutów. Także może ta jutrzenka, może jakbym ją bardziej jeszcze przyciął, to by ruszyła. Dobra, co tu mamy? Tu mamy biankę. Obsypana jest zacnie. Lepiej niż w tamtym roku, chociaż zdarzają się miejsca, tak ten krzak cały. Popatrzcie się, ani jednego grona. Tu na końcówce nie ma, tu coś w środku. Trochę takie łysawe jest to. Tu pół ramienia jest bez owoców, także naprzemiennie, nie wiem dlaczego. Może to zimno, nie? No i tak wygląda bianka. Fajnie się ją prowadzi. To wam powiem tak, mało co się czepia wąsów, za bardzo. Ten jest przyczepiony, ale za bardzo się nie czepia. Prosta łoza. Mało co pasierbuje, praktycznie nie widzę tu pasierbów. Nigdzie nie wystaje. Prowadzimy między drutami, tak jak tutaj widzicie. Wystarczy ją włożyć tylko między druty. Ona się gdzieś tam złapie tego. Odciąć głowę i kuźwa bajka się ją prowadzi. Jak ją tak tylko przeszedłem i powsadzałem te... Stoi prosto, nie wywala się, idzie do góry. A z muskatem ten to się wiąże, kuźwa, czepia się wszystkiego. Nawet samego siebie. Nawet własną łozę potrafi przygiąć. No ale to cóż, wybaczymy mu to. Jak z gronami na muskacie. No tak, zdarzają się takie grono deserowe, że tak powiem. Mam nadzieję, że urośnie na tyle, że się wypełni. Osypało się niesamowicie. To jest chyba 1/10 z tego, co powinno być. Są lepsze grona, ale tak szacuję, że te Te wypełnienie gron na muskacie w tym roku to jest na jakieś 30% będzie maksymalnie. Tutaj to samo, popatrzcie się. Tak się osypało. Nie wiem, czy to przez to zimno, przed kwitnieniem, po kwitnieniu, w czasie kwitnienia, no po kwitnieniu nie, ale w czasie kwitnienia. Może susza, kurde, przed tym. Liście w miarę zdrowe, chociaż gdzieś tu miałem miejscówę, w ogóle praktycznie ogołociłem z liści krzaka, bo no ewidentnie był cały z mączniaku. Jak nie znajdę miejscówy, to dobrze, a jak znajdę, no to wam pokażę. Ale mi się wydaje, ten któryś tych rząd gdzieś tam. Dobra, nieważne, nie znalazłem, to znaczy, że się nie rzuca w oczy. No i co, wypełnienie gron mamy na muskacie właśnie w tym roku takie kiepskawe. Jedyna nadzieja, że urosną duże jagody i trochę się to wypełni. Jest sporo, zapowiadało się wyśmienicie. Być może te kwiaty, jak puściły te pąki, to na tych przymrozkach parugodzinnych dostały po dupie no i się osypały. Zobaczymy. Za to sejwal, popatrzcie się, kuźwa, dwie, trzy łozy, a ten kuźwa jest obsypany tak, jakby to był szpaler, nie, inaczej, jakby to był pełen krzak, kuźwa. Tyle tych gron się zawiązało. Widzę, że zaczyna brakować mu magnezu, czyli no słaby system korzeniowy, nie? Zaczyna brakować, bo magnezu jest, w glebie jest dużo, ale jest sucho i może mieć kłopoty. Też nierówno jest powiązany. Tutaj też musiał kwitnąć jakoś później. Tu jeszcze coś kwitnie. To już zupełnie, a na pasierbie. Dobra, to ma prawo być. Ma prawo być kijowe. Także sejwal, jak się go tu posadzi, z plonowaniem będzie obiecującą uprawą. Muskat też jest plenny. Widzę, że Bianka też bardzo elegancko się prowadzi, to tyle. Na muskata trzeba uważać, zwłaszcza z układaniem szpalery, bo czepia się wszystkiego. Nie wiem, jak będzie z sejwalem, bo jeszcze nie ma okazji rosnąć w szpalerach, ale widzę, że plenny jest po zbóju. Ile jest? Raz, dwa, trzy grona na łozie chyba średnio, czyli coś a la marszałek.
Solaris też ma 3, ale tutaj widzę, że jest takie wypełnienie tego. Poza tym ja to mam zgrupowane do palika, także ma prawo to tak wyglądać gęsto. Dobra, na razie tutaj wszystko prawie zdrowe. Myślę, że te zabiegi, które wykonam, to tylko podtrzymają tą tendencję. Tak się mają sadzonki. Wczoraj padało, ale może by pasowało tutaj zainterweniować z podlewaniem tego. No zobaczymy. Może jak będę teraz na urlopie za tydzień, to tu będę doglądał częściej. Na razie się nie zawijają. Wszystkie zdrowe. Tam też są gdzieś, teraz opryskiwałem to przeciwko mączniakom. To są takie przybielone, ale nie usychają. Dobra, idziemy na Solarisa. Solaris został ogarnięty, także popatrzcie, jak to wygląda. Wszystko stoi równo pomiędzy drutami. O, oczywiście tutaj mi został nieskoszony rządek, ale dlatego, że ten szpaler robiłem, kończyłem w poniedziałek, ten i ten w sobotę, a cały zeszły tydzień, nie zeszły. 2 tygodnie wcześniej poprawiałem tamto. Na ostatnim filmiku żeście widzieli. Jak na razie, no dzisiaj to opryskałem z samego rana. Od 8 powiedzmy do 10 mi zeszło. Weszło 4,5 opryskiwacza i wszedł Fopas po 20 gramów na 14 litrów, czyli na opryskiwacz mój. Weszedł siarkol 50 gramów i 15 gramów tego multikompleksu, takich mikroelementy. Wlałem to, no i adiuwant, nie? 7 ml mam odmierzone, także odmierzone do dawkowania. Widać ślady po oprysku, także siadło. Opryskiwacz elegancko się sprawuje. Dobra, sprawdźmy czwarty rząd. Raz, dwa, trzy, cztery. I od tej strony, bo jest od spodu. Druga sekcja była najbardziej porażona mączniakiem. Tu go gdzieś znajdowałem, nie? Tak jak widzicie tutaj. Chociaż na końcówkach nie. No nie sądzę, żeby po godzinie coś poprawiło się, ale mi chodzi o to, czy od tego czasu tydzień temu, jak nie oglądałem, czy się coś nie rozprzestrzeniło.
Powiem Wam, że no nie widzę tu. Powiem Wam, że było na tyle gorąco w zeszłym tygodniu, te upały do 30 stopni, że nie miało prawa tutaj mączniak się za bardzo rozpanoszyć. Teraz zapowiadają jakieś opady, także dlatego chciałem koniecznie tutaj zrobić dzisiaj ten oprysk. No tu jest taka miejscowa, pojedyncze ślady. Jakby nie było, jest opryskane. Cała parcela z Solarisem. W poniedziałek pewnie zrobię resztę, czyli tam pójdzie Muskat, Hibernal i Regent. A Solaris wygląda tak. No, nie jest za bogaty, jest poprzestrzelany. Tu jest takie pełniejsze grono. Tu jest takie sobie. Tutaj też są takie bardzo poprzestrzelane są. Podejrzewam, no podejrzewałem roztocza i brak tej siarki na walkę z tymi. Ewidentnie też są, ale już, no tak tutaj widzicie, cała ta roślina z tymi podziurowanymi liściami to jeszcze patrzę, czy tu jakaś wylinka nie jest po czymś, a po jakimś pająku. No ale te grona są takie puste. Jest ich dość sporo. Pomimo tego, że się osypywały. No może ta pogoda też wpłynęła na to, może te zimno przed kwitnieniem, może te kwiaty na miesiąc przed też przymarzły, były takie przymrozki. Jak to już zaczęło wybijać, to przecież chyba tutaj było przez godzinę koło zera. Pasierby zaczynają iść na boki. Myślałem, że to jest któraś z łóz, ale wszystkie są powkładane. Popatrzcie się, każda z tych łóz nie jest przeze mnie przywiązana, tylko jest pomiędzy drutami i spięte spinkami dość mocno. Także tu. No, poszło tych spinek. Nie wiem, tam na dole na razie tyle nie muszę używać, ale pasuje mi dokupić jeszcze z parę, powiem, tysięcy, kilka worków, żebym miał na zaś. Jak na razie się nie wykruszają, już są trzeci rok i kilka sztuk znalazłem skruszałych, że były wyłamane, ale to przez to chyba, że bardzo duża siła na nie musiała działać i po prostu puściły albo się zdeformowały. Większość się zapina, rozpina bez kruszenia, także no poza tym też otwarłem nowy worek ostatnio i dołożyłem. No ale dobra, nieważne. No jeszcze raz kwiaty.
Ten wyskoczył spod drutów. Inaczej, był za niski, zanim go włożyłem. To jest co? Pasierb. Teraz czekam, aż te wszystkie pasierby może za niecały miesiąc odejdą mi tak na boki. Tak jak tam coś się też tak wykłada. To wszystko. Może trochę wcześniej zobaczę, bo na pasierbach zauważymy pierwszy mączniak, bo są najsłabsze. Rzekomego. Zauważymy też kwitnienie. To jest niepotrzebna strata energii dla krzaka. I trzeba będzie wejść tutaj z nożycami i to chlasnąć. Wiecie jak. Tak się powinno to chlasnąć. Raz, że zmniejszymy wagę tego szpaleru, bo ja wam powiem, on jest tutaj przeszło 2 metry ma, nie? Druty są chyba na 170 albo 180. No sięgam bez problemu do nich, ale jak się stoi tu jest trochę niżej, no to naprawdę ta ściana się robi wysoka. I ten szpaler się potrafi bujać. Mnie tutaj chroni raz zacienie z jednej strony ten lasek i z drugiej to samo. Także tu nie ma takiej presji na wiatr. Znaczy wiatr nie oddziaływuje też na te szpalery. Może to też dlatego tak bujnie rośnie. Tam na dole jednak targa ten wiatr i ta roślina wie, że za wysoko nie może się tam rozwijać. No zobaczymy, co będzie z tymi gronami. No, zakładałem ile? 24 grona na krzak. Zobaczymy. Sprawdzimy sobie kiedyś ten, jak już będą bardziej dojrzałe, ile waży grono i mniej więcej spróbujemy oszacować plon, jaki tutaj uzyskamy. No zobaczymy, jak się wypełnią te jagody. Także tak się ma Solaris. Jest ogarnięty. Praktycznie już by pasowało wchodzić i odciąć pasierby, ale damy im jeszcze trochę czasu na wzrost, żeby było co ciąć. Tutaj to, co dziki zryły, wziąłem z sąsiadem, obróciliśmy brony, dociążyliśmy je i sąsiad se pojeździł tutaj w kółko, także wyrównał mi to wszystko, te wszystkie podrycia. Tu my jeszcze wzięli i tym, no Boże, turem, nie? Zasypaliśmy ten rów tutaj, który był odorany. Zawsze mnie wkurzało to przy koszeniu. No i co? Muszę po kolei teraz jeszcze siatkę oczyszczać. Pod szpalerami wykosić.
A przez upał jak będzie, to w środku wykańczać budę i pchać to do przodu. No, jak Wam wspominałem, blaszak za niedługo przyjedzie, także te wszystkie graty niepotrzebne, co są w budach i zajmują miejsce i w ogóle przestrzeń do pracy, to pójdą do garażu. Te kosiarki, glebogryzarki, wszystko to zwolni miejsce w winiarni i się zrobią tam przyzwoite warunki do wytwarzania wina. Dobra, tutaj siatka zarosła. Nawet jest tak opadnięta, że jak mi się tu dostaną sarny, to wiedzą, którędy uciekać, bo przeskakują chyba w tym miejscu na drugą stronę. Ale to jak będę podkaszał sukcesywnie, trzeba podnosić siatkę i ją przywiązać na odpowiedniej wysokości. Dobra. Także tak się prezentuje Solaris. Dużo, dużo osób, dużo po winnicach widziałem właśnie zdjęć i zapytań, że co to jest, że się tak osypują kwiaty. I coraz bardziej skłaniam się, że to pogoda. No, coraz więcej osób właśnie daje znać, że też ma kłopoty z tym. Słabo się zawiązały w tym roku owoce. No i prawdopodobnie na pewno raczej pogoda. Te przymrozki jak zaczęły startować pąki, już naruszyły kwiaty. Potem był chyba tydzień taki bardziej mokry, jak to kwitło. Potem zrobiło się sucho, przypiekło za bardzo. Też miało to wszystko na to wpływ. Dobra, jedyny plus tego, że ta trawa po tym skoszeniu tak nisko za bardzo nie chce rosnąć. Ale oby się tak do końca sierpnia utrzymało. Dobra, to tyle na dzisiaj z oprowadzania po winnicy. Za chwilę biorę się za szpaler następny z tego marszałka, bo jest w najgorszym stanie. Pasuje mi regenta jeszcze poprawić i widzimy się później. No w przyszłym tygodniu muszę zrobić fundamenty pod garaż. To może Wam coś ponagrywam z robót właśnie takich budowlanych, które będę wykonywał. Dobra, tyle ze zwiedzania. Do zobaczenia przy następnej okazji.